Było opuszczenie sali przez Prawo i Sprawiedliwość i dlatego, że Tusk przemawiał. To jest po pierwsze wielkie kłamstwo, takie powiedziałbym założycielskie wczorajszego dnia, bowiem zlikwidowano debatę, małą debatę, czyli piętnaście minut klub, tam pięć minut koło. Nie dopuszczono do tej debaty i wprowadzono, proszę Państwa, mało, same pytania, ale dzięki Hołowni one miały sześćdziesiąt sekund, bo Platforma Obywatelska sugerowała, żeby to było trzydzieści sekund na pytanie. I, i powiem tak, że jeżeli chodzi o dalsze działania, no to proszę Państwa, o siedemnastej trzydzieści było zaprzysiężenie prezydenta, czyli nie zaprzysiężenie prezydenta, tylko otrzymanie zaświadczenia o wyborze przez Państwową Komisję Wyborczą w Pałacu, w Zamku Królewskim. To wyobraźcie sobie Państwo, że te pytania były tak preparowane, bo zapewne też się dziwicie, a już szczególnie na pewno Marianie, ty, że Platforma Obywatelska zapytuje premiera o rzeczy, które powinna z natury rzeczy wiedzieć. Czyli e, e, inaczej mówiąc, do premiera pytania powinny być kierowane raczej z opozycji, a nie z kół rządzących, bo e, dlaczego koło rządzące pyta się o sprawy oczywiste? E, e, nie, nie rozumiem, to jest tracenie czasu po prostu zwyczajnie. Oni powinni działać, a nie pytać. E, I w sytuacji takiej, kiedy wszyscy praktycznie posłowie Platformy Obywatelskiej zadawali pytania i tych pytań było kilkaset, to proszę Państwa po to, żeby o siedemnastej trzydzieści nie można było pojechać na wręczenie, proszę Państwa, dyplomu, czy też decyzji Państwowej Komisji Wyborczej prezydentowi. To było wszystko złośliwie robione. O szesnastej trzydzieści miał przemawiać Tusk. Oczywiście ja mówię, no to już pozamiatane, a głosowanie po jego przemówieniu, dacie wiarę. A potem mówią, a potem powiedzą, że część posłów była za, bo nie zagłosowała. To takie świństewka. To ja wam tłumaczę, na czym polega parlamentarna polityka po prostu. No, to jest gra pewnego rodzaju symboli, które potem e, e, przez całe życie się toczą, tak? Nikt nie będzie pamiętał na przykład mojej roli w tych prezydentach, w tych kampanii prezydenckiej, tylko będzie pamiętał zero siedemdziesiąt siedem. E, e, I potem już będzie to przypisane do końca życia, ale już jakby ko-, kontekst tego już nie będzie pamiętany. Więc myślę, myślę, proszę Państwa, że e, e, myślę sobie, że udało się to wszystko połączyć w jedność, w całość. Byłem na konwencie, na konwencie seniorów, byłem przed całym tym expose Tuska i Hołownia tutaj sprawę jasno postawił, sześćdziesiąt sekund pytanie, nie ma dyskusji. Wiemy, że będzie dużo, trzeba pilnować tylko, hmm, dlatego ja swojego przemówienia, bo ja miałem przygotowane przemówienie, Bardzo poważnie się do tego przemówienia przygotowywałem, dlatego że to, co wczoraj miało miejsce, to będzie historyczny moment i to przemówienie bardzo poważnie potraktowałem, żeby czegoś nie ominąć. Ja zazwyczaj z głowy mówię, natomiast tutaj, żeby nie pominąć jakiegoś aspektu, przygotowałem sobie przemówienie i zamaszystym ruchem wykreśliłem dwie trzecie. Bo dano mi sześćdziesiąt sekund i jak widzieliście, ledwo się zmieściłem w sześćdziesięciu sekundach. A trzeba było powiedzieć dużo i wydaje mi się, że w te sześćdziesiąt sekund udało mi się zmieścić no dość dużo. Jeżeli ktoś chce, to niech posłucha, na moim Facebooku to jest, więc czy tam na YouTubie, to możecie sobie to odsłuchać. Skondensowane rządy Donalda Tuska. Co do, co do tego, co się działo, no cóż, co ja, ja wiesz co, ja nie będę, nie będę oceniał teraz P S L-u, dlatego że tam zdaje się, że doszło do jakiegoś porozumienia. Porozumienia takiego pod stołem, że Tusk zrezygnuje, ale sam, a w jego miejsce wejdzie Kosiniak i na to poszli ludowcy. Nie wiem, czy sobie deadline wy, wy, może to będzie na jesieni, kto wie. Bo będzie rekonstrukcja rządów, ma być w lipcu, wtedy kiedy wszyscy będziemy na wakacjach. W sierpniu i wrześniu być może dojdzie do dymisji Donalda Tuska. Nawet Marek Sawicki zamilkł w tej sprawie. Będę z nimi gadał. Jak się dowiem, to wam powiem. <laughs> Jak się dowiem, to wam powiem. Natomiast no, prawda jest taka, że, że Donald Tusk dostał absolutorium i będzie dalej Donaldem Tuskiem, po prostu się nic nie zmieni. Rząd będzie dalej tracił czas Rzeczypospolitej, będziemy przegrywać kolejne fronty. Dzisiaj ostatnio taki jest taki bardzo pracowity poseł Konfederacji Grzegorz Płaczek, który jest szefem klubu i on jest takim bardzo grzebiącym, że tak powiem, posłem. I w ramach interpelacji poselskich grzebał, grzebał, aż się dogrzebał. Okazuje się, że Polska spłaca, proszę Państwa, setkami milionów złotych odsetki za Ukrainę i kredyty, które Ukraina bierze. Zobaczcie, ja to sobie opublikowałem na mojej stronie dzisiaj, Grzegorza Płaczka, i będą takie smaczki wychodzić, tak jak wyszedł taki smaczek. I muszę tu Państwu powiedzieć, że oczywiście ta prasa liberalna podchwyciła to natychmiast, natomiast opublikowałem pismo Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy do jednego z komisariatów w Warszawie, żeby za, za, że ponieważ przestępczość ukraińska w Warszawie no, dynamicznie rośnie, to żeby tłumaczy zatrudniali spośród Ukraińców, a nie Polaków.
I to mnie trochę rozsierdziło i, i opublikowałem ten dokument. No i potem, uwaga, po tym jak na Twitterze, ja specjalnie adresowałem to pod policję polską, bo w ciągu piętnastu minut odpowiedzieli w tej sprawie i Urząd Miasta, i policja, że to jest fake, niczego takiego nie było. Naprawdę nie było? Ja to skasowałem, skoro oni oficjalnie mówią. Natomiast pytanie zostało, naprawdę? Ja będę drążył ten temat, bo oni prawdopodobnie wysłali to do wszystkich komisariatów warszawskich. A więc znajdzie się komisariat pełen policjantów propolskich i on potwierdzi ten dokument. A jeżeli ten dokument będzie potwierdzeniem, to znaczy, że Urząd Miasta rozporządza polską, policją warszawską i to jest niedopuszczalne. Pałac Mostowski wobec tego zwasalizował się albo sfraternizował się z Urzędem Miasta. I, i do tego będziemy, ja myślę, że ja to będę wyjaśniał dalej, bo wydaje się, że ten dokument wygląda na prawdziwy. Wygląda na prawdziwy.
Wiesz, tu mamy do czynienia z paskudnym procederem, bo po prostu państwo staje się państwem partyjnym, tak jak to było w Polsce zwanej ludową, że rozmaite instytucje, organy władzy realizują po prostu jeden interes polityczny.
Tak, tak.
To, co wczoraj Tusk poruszył też w kwestiach relacji polsko-ukraińskich, on tutaj sugerował, że to właśnie dzięki niemu, dzięki jego rządowi trwają ekshumacje na wschodzie. Przypisał to sobie. No, wiemy doskonale, że takiej przychylności by nie było, gdyby nie postawa rządu kijowskiego, czyli ekipy Żeleńskiego, i która darła koty z Prawem i Sprawiedliwością, zwłaszcza gdy już wyłudziła od nas, co się dało.
Tak, tak.
A i możemy się spodziewać, że to była też reakcja Berlina na, na to, bo przecież Kijów to dokładnie robi to samo, co Berlin każe, to jest, są tacy tuskowcy trochę już w tym momencie, no, trochę bardzo, czyli jak co do czego to PiSowi utrudniali chociażby te kwestie historyczne, jak Berlin mówi teraz, teraz Tuskowi idźcie na rękę, to Kijów idzie Tuskowi na rękę, także trzeba wziąć pod uwagę też, że jesteśmy brani niejako też w pewne kleszcze takiej propagandy polityczno-historycznej, tylko po to, żeby Tusk miał się czym chwalić. I wiesz, co mnie szczególnie, no nie, nie powiem, że dziwi, bo wiesz, ja mimo że nie pełniłem żadnych funkcji publicznych, to doświadczenie z politykami mam od ponad trzydziestu lat. I wiesz, i liczenie na to, że że, że P S L jakoś potrafi się znaleźć po drugiej stronie barykady, to uważam no, zupełnie nieprawdopodobne, dopóki nie, nie, nie zmieni się, nie zmieni się szef P S L-u, a szef P S L-u się nie zmieni, bo dzięki postawie Kosiniak-Kamysza cały aparat P S L-owski ma możliwość do lukratywnych urzędów. To mamy dokładnie sytuację taką, jak kiedyś w, pod koniec pierwszej Rzeczypospolitej, gdzie wprawdzie król mógł obsadzić na urzędzie, ale nie mógł zdjąć i tutaj powodowało to, że hodował sobie bez przerwy wpływowe kręgi polityczne ku zgubie królestwa. No ale to inna rzecz, także myślę, że P S L jest, nie ma co liczyć na to. Kosiniak-Kamysz według mnie to jest taki polityczny manekin, którego tam się stawia na, dla oka, to tak jak ty postawiłeś Trzaskowskiego w, ty, w czasie debaty z tektury, to Kosiniak-Kamysz mógłby w tej formule występować, przynajmniej nie musiałby się odzywać, bo to i tak do niczego nie prowadzi. No pan Sawicki, który okazał się po prostu skrajnym hipokrytą, no to, to już o tym mówiłem, że wystawiony do roli takiego e, sprawiania przyjemności e, obozowi patriotycznemu, a potem jak przychodzi co do czego, to, to zachowuje się jak trzeba. I jeśli mówisz o tych kwestiach związanych z sprawami cudzoziemców w Polsce, no to yy, wiesz, mamy tutaj mnóstwo takich przypadków, które jasno wskazują, że yy, to jest już gra kłamstwami, to co Tusk mówił o tych wizach, które, prawda, teraz mniej wydają i cały czas wraca do kwestii tych wiz rzekomo wydawanych za rządów Prawa i Sprawiedliwości, to sama komisja jednak musiała tę sprawę wyciszyć, bo to było kompromitujące dla, dla obecnego rządu. I tutaj Tusk żonglował liczbami, prawda, co do tych kwestii, tych zawróceń ludzi z granicy, ilości wydawanych wiz. Są niesprawdzalne liczby i w zasadzie wyssane z palca, ale Tusk jednak nie odpowiedział na podstawowe pytanie. Na to przerzucanie przez niemiecką policję do Polski tych migrantów, no i mówi, że on kiedyś to wprowadzi kontrolę, kontrole graniczne i kiedyś, tak, to no to lubi takie kiedysiowanie. I, i nie odpowiadał na te pytanie, nie słuchał pytań posłów. I wiesz, dla mnie na przykład uwłaczające było to, że rzeczywiście przez parę godzin słuchałem tych ponad dwustu pytań, często oświadczeń poselskich. Gdyby to była uczciwa gra ze strony, wiesz, konwentu, tak, władz Sejmu, o tak powiem, Hołowni zwłaszcza, to powinno być tak, to co Tusk powiedział, potem godzina przerwy, wystąpienia przedstawicieli klubów i kół, koniec. Bo to wiesz, danie mikrofonu, tak zwanego mikrofonu dla wszystkich, to z jednej strony, wiesz, no niemożliwe jest odpowiedzieć na tyle pytań, zwłaszcza dla Tuska, bo to jest człowiek, który teraz zapewne znowu pojedzie gdzieś na, na czas, na dłuższy czas, bo swoje zrobił.
Ale z drugiej strony, wiesz, mieliśmy okazję zapoznać się z poziomem, nie powiem nawet intelektualnym, bo to nie pasuje, tych posłów szeregowych. Wiesz, jak ja wysłuchałem tego, co mi muszą przeczytać z kartki, <laughs> bo nie potrafią powtórzyć tych bredni, to ja powiem ci szczerze, Marku, no, gdyby ktoś mnie chciał lokować wśród tych ludzi, to bym uznał, że chce mi po prostu ubliżyć, bo podziwiam cię, że ty musisz tam mieć do czynienia z tymi posłami, jak ja mówię, z tylnych rzędów, którzy partii rządzących, którzy wygłaszali takie idiotyzmy, tylko po to, żeby, tylko wiesz, brakowało tego, Tuska im brakowało na sali, bo to był takie pokazy wliźdupstwa skrajnego, że kto powie głupiej o Prawie i Sprawiedliwości, to, to może się załapie do przyszłego Sejmu, prawda, z listy Platformy. I to jest, wiesz, ciekawa rzecz, bo tak, z jednej strony zdajemy sobie sprawę z tego, że stronnictwa sojusznicze Platformy yy, mają małe szanse na znalezienie się w przyszłym parlamencie, prawda? Yy, małe. Ci posłowie, których teraz mają dużo, wiedzą, że trzeba coś zrobić, żeby być w następnym parlamencie, prawda? No chociażby dlatego, żeby mieć immunitet, to dla nich jest bardzo ważne. I tak, ich stronnictwa będą zlikwidowane, sami je likwidują, w lizi, takim mówię, zwykłym, zwykłym tym wlizidupstwem, ale w Platformie miejsc na listach nie przybędzie. I to jest takie, wiesz, kwadratura koła, co ci, co ci ludzie mają zrobić ze sobą. Utrzymać tych stronnictw nie mogą w ramach koalicji przy życiu, a w Platformie miejsc nie przybędzie na listach. No i no Marek, ty teraz <laughs> jako poseł, powiedz, jak oni mają ten, rozwikłać tę zagadkę nieśmiertelności swojej politycznej. Tak samobójstwo i tak samobójstwo.
Ja powracam do tego pomysłu dwukadencyjności posłów. To by załatwiło trochę, dlatego że oni już dzisiaj krzyczą. Panie, ja to sam na własne uszy słyszałem, i to z P S L-u któryś krzyczał, panie, panie, prez, panie premierze Tusk, niech pan zlikwiduje tą dwukadencyjność, to zabija demokrację i tak dalej, nie? Otóż, wiesz dlaczego drą te japy? Wytłumaczył mi to jeden z samorządowców bardzo mądrze. Dlatego, że samorządowcy lokalnie są bardzo mocni. I teraz jest tak, że taki poseł, który w szranki stanie z takim samorządowcem do Sejmu, bo oni w większości pójdą do Sejmu, co uważam za zaletę, dlatego że ci ludzie na dole najlepiej wiedzą, czego im trzeba. Samorządowcy najlepiej wiedzą, co im przeszkadza, co im trzeba i oni przychodzą do Sejmu. Nie tłumaczą żadnemu baranowi, tylko idą do Sejmu. Zmieniać prawo tak, żeby ludziom na dole żyło się lepiej. I to jest generalna zasada. Ja spotkałem w Sejmie jednego z dwadzieścia pięćdziesiąt, to jest z Ustrzyk Dolnych, były burmistrz, który został posłem, bardzo mądry chłop zresztą. I on przyprowadził swoich kolegów z powiatów, z gmin i tak dalej, i tak dalej. No i oni mówią, witamy panie pośle, chcieliśmy się z panem przywitać, jesteśmy przyszłymi posłami, nie?
Bo dwukadencyjność spowoduje, że my pójdziemy do Sejmu, no a, sej, a posłowie będą chyba startować do tych gmin i w ogóle. I ta relacja mi się bardzo podoba. Podoba mi się, Marian. I w tej sytuacji, a tutaj wiesz, no P S L-owiec wykrzyczał zero tej kadencyjności, bo on nic innego chłop nie potrafi. Z niego P S L-owiec jak z koziej wież.
Tak.
No, więc y, on już od ziemi dawno odleciał. I teraz myślę sobie, że taka dwukadencyjność y, powinna mieć miejsce, dlatego że, proszę Państwa, ja widzę po drugiej, trzeciej kadencji, nawet moich kolegów niektórych, że oni to, jak myślą, że w Sejmie nie będą czwartą kadencję, to i oni już drgawki dostają. Oni są gotowi wszystko na wszystko, żeby tylko do Sejmu wejść. Więc sądzę, że niektórzy są merytoryczni, niektórzy są durniami. I ci durnie naj, najbardziej się boją. Więc i żeby to doszło do tego, to musimy konstytucję trochę zmienić.
To się zgadza.
To jest po pierwsze, w tej dwukadencyjności również. I w konstytucji powinno być to wpisane, ale przede wszystkim w konstytucji powinno być odebranie władzy wykonawczej inicjatywy ustawodawczej. To znaczy, żeby ministerstwa nie pisały ustaw. Ja wczoraj, Marian, miałem taką e, wątpliwą przyjemność, bo to taka prawdziwa praca e, posła. Ja wracam do prawdziwej pracy poselskiej, to znaczy siedzenia, ślęczenia nad ustawami. I cieszę się bardzo, bo w ustawie, bardzo groźnej dla nas wszystkich ustawie, wykryłem dwa błędy i merytorycznie to uzasadniłem i zostało to uznane przez dwie komisje połączone, ale powiem ci, że cholera, nie chcieli uznać mojej racji trzeciej, ponieważ oni dla wojska budują taką ustawę, że wojsko jak uzna jakiś teren, jakiś obiekt za strategiczny, to wojsko w ciągu trzydziestu dni pozbawi cię własności, wypłaci ci odszkodowanie, przejmie ten teren i nie masz nic do powiedzenia. No i teraz, wiesz, ja mówię, dobrze, może to jest potrzebne, ja to uważam, że to powinno być, taka ustawa powinna być na pięć lat, żeby ona nie była, wiesz, że się wszyscy przyzwyczaili i minister obrony narodowej jest panem świata.
Mhm.
No i teraz sytuacja jest taka, że, że oni nie chcą zdefiniować, co to znaczy strategiczna. Co można określić jako działanie na rzecz inwestycji strategicznej? Proszę mi wyjaśnić i zdefiniować inwestycję strategiczną.